Sernik! Sernik! Dobrze. Pan się nie boi! On nie gryzie! A! Przepraszam! Nigdy nie gryzł do tej pory, przepraszam. Sernik, do nogi, do nogi.
A pan znowu z tym psem. Ja idę do sklepu, pan z psem. Wracam ze sklepu, pan też z psem. Co pan domu nie ma?
Mam, panie, ale w domu mam taką żonę, taką cholerę, że wszystko robię, żeby w domu nie siedzieć. Jeszcze mam chwilę oddechu, jak ta ogląda serial. Panie, to myślałem, jest w Turcji, panie. Wije się na dworze jakiegoś wezyra, ale panie, serial się kończy. Ona wraca na latającym dywanie, muszę jeszcze ten dywan wytrzepać na koniec.
Ale o co chodzi? Że co, bije pana? <laughs>
Znęca się nade mną psychicznie.
Czyli że co?
Jesteś stary, jesteś gruby, jesteś łysy, jesteś beznadziejny, jesteś śmierdzący, stary gamoń, pierdoła, piernik. Tylko żre, śpi i wody nie spuszcza.
No ale to... Wody pan nie spuszcza, no!
Jak tam? Wody bym nie spuszczał? Spuszczam.
To o co chodzi?
Raz nie spuściłem. Ale panie, to będzie pamiętać do końca życia. Raz jeden. No, inna sprawa, że to były takie spektakularne okoliczności, bo nie wiem, miałem jakiś taki gorszy dzień, panie, usiadłem tam w łazience, nie, czy coś źle zjadłem, czy źle pogryzłem, tak. No i telefon zadzwonił, no to wstałem, tam się jakoś rozkojarzyłem, poszedłem gdzie indziej. A w tym czasie żona przyszła z koleżanką, żeby jej kafelki w łazience pokazać. Tak, koleżanka zobaczyła taką fugę, panie, że przyszła czarna dziewczyna, młoda, wyszła babuleńka siwa.
Daj pan... No to ona będzie pamiętać, bo to kobiety to są takie pamiętliwe trochę paskudy.
Panie, zobaczy mnie z piwem już mordę, że panie, znowu pijesz, pijaku, znowu się upijesz, jak wtedy u Wojtka na komunii.
Tak.
Mówię, kobieto, to było 30 lat temu! Ta komunia u Wojtka, nikt już tego nie pamięta, tylko ty. Tam już wszyscy powymierali z tej komunii, razem z tym Wojtkiem całym. Panie, jakbym dostał za to 25 lat, to już bym wyszedł. Ale u mnie za coś takiego to dożywocie. Dożywocie.
Tylko że ona pamięta, wie pan, to co jej się podoba, bo jak coś niewygodne, to zapomni od razu.
Panie, to, że ją od rodziców ze wsi z gołą dupą wziąłem, zabrałem, tak żeśmy tam się zresztą poznali za stodołą, panie.
O.
To tego nie pamięta, panie, tego nie pamięta, panie. Jak się ją spytają, gdzie się urodziła, w San Francisco.
Ale co jej się nie podoba, niech pan powie.
Panie, wszystko robię źle, wszystko robię źle. Zamykam okno, otwórz! Otwieram okno, zamknij, panie. Źle herbatę piję, źle cukier mieszam, źle szklankę odstawiam.
Jak można źle herbatę pić?
Że siorbię, że siorbię. Jak ja siorbię? Jak ja siorbię? Zasysam zimne powietrze do gorącego płynu, to jest siorbanie? Się hałas wytwarza, panie, ale to ma taki słuch jak nietoperz zafajdany, panie. Piję herbatę w kuchni, ta z łazienki, jedne drzwi zamknięte, drugie, prysznic się leje, stamtąd mordę drze, ciszej tę herbatę pij!
Szczerze? Aż mam ochotę wziąć ten wrzątek, drzwi otworzyć, jedne, drugie, chlusnąć tę gębę nalaną tym wrzątkiem, panie.
A to kiedyś taka nie była?
Nie wiem, może była, może ja się nie przyglądałem, nie wiem. Wie pan, dzieciaki były małe, na dzieciakach się wyżywała.
Tak.
Dzieciaki wyfrunęły, wszystko się na mnie skupia, panie. I to nic jej nie można powiedzieć. Zwrócić uwagę? Panie, to od razu leci jak indor z takim jęzorem. Panie, a za to ty, a za to ty, a za to ty, a za to ty. Ja jedno słowo, panie, ona 20.
Nie przegadasz takiego. Nie.
Nawet nie próbuję. Panie, a jak jej się skończą argumenty, to mnie tak zwyzywa, ale tak zwyzywa takimi słowami. Sąsiada mamy za ścianą. Recydywista, razem 20 lat w więzieniu przesiedział, panie, przyszedł i mówi, proszę państwa, ale trochę kultury. Rozumie pan? Cała gęba w tatuażach, nie wiadomo czym to mówi, trochę kultury.
Dobry Jezu, a nasz Panie.
To się rozsiądzie, panie, na kanapie, to jest jej punkt obserwacyjny. Siedzi na tej kanapie, panie, jak czołg, tylko się ta wieżyczka obraca. Ja se zupę jem, panie, i czuję, że lufę na plecach, już czuję, że mnie obserwuje. Już wiem, jem zupę, wiem, że za chwilę coś będzie źle, coś będzie nie tak, panie. Odstawiam tę zupę, odchodzę. Stop! Zjadłeś? Odstaw talerz do zlewu. I się zacina, panie. Odstawiam do zlewu. Odstawiłeś? Umyj. Umyłeś? Wytrzyj. Wytarłeś? Do szafki wstaw. Posprzątałeś? Idź spać. Idziesz spać, a umyłeś się?
Zaraz, zaraz. Chwila. Chwila, no. Niech pan nie mówi, że ona się panu każe codziennie myć.
Tak? Tak? Panie, ona słuch jak nietoperz zafajdany, ale węch jak świnia trufli poszukująca, panie. Się obwącha, obwącha. Majtki drugi dzień niezmieniane. Gdzie brudne, panie? Ja ściągam, mówię, gdzie brudne? Gdzie to jest brudne? Gdzie tu jest plama? Gdzie tu jest plama? A specjalnie takie majtki kupuję w ciapki. <laughs> Żeby jej utrudnić, panie.
Tak.
I co? Panie, majtki 1000 ciapek wypatrzy tę jedną niefabryczną. Rozumie pan? 1000 ciapek. A z zębami co się dzieje?
Co zębami?
Panie, że wieczorami trzeba myć zęby przed snem. Dobra, to już machnąłem ręką, niech baba ma. Ale to, panie, rano myj zęby, po śniadaniu myj zęby, po obiedzie myj zęby, cokolwiek zjadłeś, myj zęby.
To powiem panu, że one wszystkie z tymi zębami to mają jakiegoś pierdolca, no.
Tak, tak.
Jak każda jedna, no.
Wie pan co, szczerze?
No.
Szczerze? Ja się nie mogę doczekać dnia, kiedy mi te zęby w końcu powypadają.
Nie mogę się doczekać. Ona przyjdzie do mnie i mówi, umyłeś zęby? A ja na to, jakie zęby? <laughs>
Proszę pana, a może w nocy panu to jakoś wynagradza, co? No wie pan, łupu, cupu, co?
Panie, to o czym to jest rozmowa?
Co?
Panie. Jedyna seksualna przygoda, jaka mnie w życiu czeka, to dziura w ziemi.
Weź pan się wyprowadź z domu i pan będziesz miał spokój, jak tak.
Wyprowadź się, panie, gdzie, dokąd, gdzie? Chyba na tamten świat. Ta się zorientuje, że mnie nie ma, panie, miotła pod dupę i fiu! Panie, za mną. Się od tego się nie odczepi, się nie odczepi.
No to jak pan sobie radzi w takiej sytuacji trudnej?
I chodzę, biorę psa, panie, i idę na spacer. Tak łazimy z tym psem od rana do wieczora.
Całe dnie widzę pana z tym psem.
Panie, panie, ten pies, jak on widzi, że ja zdejmuję smycz z wieszaka, panie, to on wyje jak człowiek ze skóry żywy rozdzierany, panie. Się schowa, a to jest zwyzeł jakiś tam syberyjski. Dla niego 50 kilometrów przejść dziennie to tak, panie. A to się chowa pod łóżko, pazurami się w podłogę wczepi i wyje jak człowiek normalnie ze skóry.
Tak ma dosyć tych spacerów.
Tak, tak.
To jak pan go wyciąga?
Psa?
No?
Z pod łóżka? Ciągnę go za ogon.
Jak za ogon? Jak to wyżył, to obcięty ma ogon taki krótki?
No to miał tak, jak go ciągnę, to się zrobił taki, panie. Ciągnę go, ciągnę, panie. Tak go ciągnę, że mu się aż morda wsunęła. To jest jakoś ze sobą połączone? Nie wiem, no wyciągam go za tego, no i idziemy na spacer i panie, łazimy po osiedlu, no i tak szukam jakiegoś zajęcia. Ja z tym psem, pies tą mordą, panie. Widzę, że ktoś się wprowadza, mówię, dzień dobry, może pomogę przy szafie? Proszę bardzo. No i tam w szafę wciągnę, dadzą mi piwo. No i tak chodzę z tym piwem, z tym psem. Patrzę, ktoś samochód tam <clears throat> naprawia przy samochodzie, maska otwarta, ktoś tam stoi, się zastanawia nad tą maską. No to ja z tym piwem też tam stanę obok niego, też się zastanawiam. Tak się we dwóch zastanawiamy.
Pan się zna na samochodach?
Nie znam się, ale to wie pan. Naprawię dobrze, nie naprawię drugie dobrze, aby czasu nabić. Nie uwierzy pan, co mi w życiu najwięcej uratowało czasu.
Co?
Kościół.
Jaki kościół?
Rzymskokatolicki?
Ja nie wiedziałem, że pan jest taki wierzący.
Nie jestem, nie o to chodzi. Panie, wiarę to ja dawno temu straciłem, jak sobie pomyślałem, po co Pan Bóg stworzył coś tak niepotrzebnego jak moja żona? Po co?
No są takie stworzenia, komary, ćmy, muchy.
Tak, ale na to wszystko jest packa.
No
A na tę moją żonę co? Mówię o kościele, że budynek, tam zawsze jest coś do roboty, a to dach przecieka, a to trzeba żywopłot przyciąć, a to rynnę podwiesić, panie, tam zawsze jest coś do roboty. Księdza poznałem, taki fajny chłop, miał nosa, że się nie ożenił, panie. Fajny chłop, jak nie od nich. I <laughs> Panie, on ma jeszcze taki sad, w tym sadzie trzyma morele.
Tak.
Morele. No to te morele mu tam powyciągam z trawy, takie co mniej zgnite temu dżemu kręcę, tak siedzimy we dwóch i jemy ten dżem.
No to wszystko w lato, no a w zimę co pan ma? Nic, tylko pan odśnieżyć i tyle.
Jak jest śnieg. Jak jest śnieg. Teraz takie porobili ocieplenia, panie. Takie teraz zimy zrobili, że ja w lutym to ja bardziej liczę na te morele niż na śnieg.
Daj pan spokój.
Panie, ja uważam, że człowiek z gruntu jest dobry, dopiero żona robi z niego potwora, panie.
Aż strach słuchać tego.
Pan ma żonę?
Proszę?
Pan ma żonę?
Mam.
No jak?
Może być.
Tak może być.
No luksus nie jest, ale może być, no.
No właśnie. Nie znęca się nad panem psychicznie?
Nie.
No. Nie?
Psychicznie nie.
A jak?
Bije mnie.
Słucham?
No bije mnie, no.
Tak pan, jak pana bije?
No jak się bije, no z piąchy, z otwarte, jak tam je podejdzie, no.
No za co?
No na przykład, że lodówki nie domknąłem. Albo że domknąłem lodówkę, ale jogurcik dziecku zjadłem, nie? Albo że się nie umyłem, albo że się umyłem, ale jej ręcznikiem wytarłem, wie pan? To wpada w złość, proszę pana, tylko głowę trzeba szczelnie zasłonić. Jej złość przejdzie, to wtedy nawet pogadamy kulturalnie.
No to ręką pana tak leje?
No jak się ręka zmęczy, to proszę pana, paczką na muchy, ścierką ze zlewu, kablem od ładowarki, a na ogrodzie ma taki szlauch przygotowany. Jak mnie po nogach przejedzie, proszę pana, to ja gwiazdy w biały dzień widzę, wie pan? A jak się zmęczy i tym, to swojego gacha do pomocy zaprasza.
Kogo?
Gacha swojego i ten to już mnie fachowo tłucze. On nam pokazuje gdzie, a ten mnie ciach, bach, proszę pana, to bilety by można na to sprzedawać. Raz on, raz ona, aż morda trzeszczy. Raz on, raz ona, raz on, raz ona, raz on, proszę pana, aż
Sernik! Sernik! Sernik, idziemy
Gdzie pan idzie?
do kościoła.
Po co?
Czuję, jak mi wiara wraca.
Get down on it. Get down on it. Get down on it.